Jeżeli macie 5000 zł do zainwestowania w grill gazowy, pokażę Wam dzisiaj, co najlepiej do tej kwoty wybrać. Ja jestem Wiktor, to jest kanał Decofire i zapraszam na top 5 grilli gazowych do 5000. Numer 1. Crown 480 w wersji Shadow od Broil Kinga. Bardzo funkcjonalny sprzęt, mega jakościowy. Mamy grube odlewy w pokrywie, mamy gruby odlew, jeżeli chodzi o kocioł, system Dumor, żeliwny ruszt dwustronny, kuchenka boczna, palnik do rożna oraz sam rożen też jest w komplecie. Zobaczcie, bardzo fajnie się prezentuje, masz 4 palniki główne, także mega funkcjonalny sprzęt. I co? Lecimy do dwójki. A następny, który się pcha do waszego ogrodu, to jest Freestyle Phantom 425, czyli czteropalnikowa bestia z palnikiem Caesar Zone pod 800 stopni, więc świetnie karmelizuje steki. Dodatkowo w tym modelu znajdziecie ruszt ze stali nierdzewnej, więc jak nie lubicie się bawić w konserwację, to ten sprzęt będzie dla Was idealny. Numer 3. Spirit SP435, czyli jeden z moich ulubionych grilli. Bardzo mi się podoba, zobaczcie, piękne stalowe wykończenie, stal nierdzewna w pokrywie, 4 pokrętła główne, w tym 2 Sear Zone, żeby podkręcić atmosferę. System rusztu GBS, więc masa akcesorii możemy to zastosować. Butla mieści się w szafce, kuchenka boczna oraz w lewej półce znajdziemy system WeberWorks oraz termometr cyfrowy, który precyzyjnie wskaże temperaturę. Kolejny sprzęt z rożnem w zestawie, czyli Roger B425. Kuchenka boczna w prawej półce, palnik na podczerwień do rożna, żeliwny ruszt, 15-letnia gwarancja, 3-palnikowy potwór od Napoleona. Warto się nim zainteresować, bo da nam dużą funkcjonalność oraz mega jakość. Przechodzimy do ostatniego sprzętu. Piąta propozycja, Enders Monroe 4 Six Shadow. Niemiecki producent, świetny sprzęt, świetna jakość, palnik TurboZone pod steki, szybka, żebyśmy widzieli, co się dzieje w zestawie. Sear Grade jest to specjalny ruszt do wypiekania steków, też otrzymujemy w tym grillu. Szafka na butlę 11, mamy kuchenkę boczną, także przyrządzimy sobie jakieś sosy i inne potrawy w klasycznym garnku czy na patelni. Palnik do rożna, także naprawdę kompletny sprzęt, a przy okazji jest najtańszy z całej naszej piątki. Drodzy grillowi zajawkowicze, jeżeli chcecie poznać szczegóły każdego z tych grilli, oczywiście nagraliśmy prezentację każdego z nich u nas na kanale. Także bez problemu wbijajcie i obczajajcie ten sprzęt, który Was interesuje. Ja już się będę z Wami żegnał, to było moje top 5. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć!